Cześć kochani, witam serdecznie. Dzisiaj taki spontaniczny wypad po pracy. Godzinka, może dwie, zależy od wyników. Wyskoczyłem na znaną miejscówkę, nie tylko mnie, ale także wam z poprzednich filmików, czyli w krainę dzików. Spójrzcie, tutaj będę kopał. Widzicie, jakie to jest poryte, świeże miejsce przez dziki. No i będę tutaj gdzieś próbował coś znaleźć. Także do pierwszego dołka. No i po około dziesięciu minutach coś, co pewnie kiedyś było boratynką. Chodzę kilkanaście minut bez rezultatu. Jakieś tam śmieciuchy wychodzą. No i teraz taka, nie wiem, szpila. Nie wiem, co to było. No i znowu upłynęło kilkanaście minut. I patrzcie, z tej dziurki tak mi odskoczyła daleko. Jest krągłość. Ale cóż to. Hmm. No niestety. No, takie stany tutaj wychodzą, jeżeli chodzi o miedziuchę. Takie ziemie tutaj są. Tym razem trafił się taki guzior. No i mordeczki. <laughs> Jak tu nie kochać spontanicznych wypadów. Specjalnie teraz nagrywam telefonem, żeby lepiej wam pokazać to, co przed chwilą wyciągłem. Patrzcie. Takiego cuda jeszcze nie miałem. Takiego cudaka. Pierwszy raz widzę, nawet powiem wam szczerze, że na internecie, na filmikach nie widziałem nigdy, żeby ktoś wyciągnął takie coś. dziesięć kopiejek. <laughs> dziesięć kopiejek. <laughs> Jaka blacha. Jaka potężna blacha. pięć kopiejek to już jest duża, duża moneta, a to jest dziesięć kopiejek. Patrzcie, w jakim pięknym stanie. Spójrzcie. Carski orzeł. tysiąc osiemset trzydziesty czwarty rok w pięknej patynie. Cudo. No nigdy nie miałem nic podobnego. I nie leżało to głęboko. Słuchajcie, po polu schodzonym wielu, wielu lat, przez wiele, wiele wykrywaczy, <laughs> przez wielu, wielu poszukiwaczy. Nie wiem, jakim cudem to się uchowało.
Taka potężna blacha. Już sobie tak myślałem, a tego filmiku dzisiaj nie będę puszczał na YouTube'a, no bo <laughs> nie ma co pokazać. A tu <laughs> jednak będzie co pokazać. Potężne dziesięć kopiejek. Jakie ciężkie, jakie grube, widzicie? Poważnie, nie wiedziałem, że jest taki nominał jak dziesięć kopiejek. jeden, dwa, trzy, pięć kopiejek. Później pięć kopiejek srebrnych i tak dalej w górę. Ale dziesięć kopiejek miedzianych. Dobra. <laughs> Jeszcze pochodzę jednak. Już miałem iść do domu, ale jednak pochodzę. Mega bomba. A jednak te dziesięć kopiejek to nie jest ostatnia monetka dzisiaj. To nie jest ostatni fancik z tej dziureczki. To będzie jakiś wycieruszek. Pewnie. Hmm. Cóż my tu mamy? Orzeł dwugłowy. I to będzie chyba coś polskiego. No i kochani, tak to wygląda. Wstępnie oczyściłem. Niewiele widać. Ale tu widać dobrze z drugiej strony orła carskiego. Obstawiam, że to będzie jeden grosz polski. Jak wyczyszczę w domu na mokro, to wtedy powinno być coś lepiej widać. A dzisiaj to jest chyba wypad cudów <laughs> nietypowych. Popatrzcie, tam był chyba ten grosz. Tutaj ktoś kiedyś kopał. Nie wiem, być może ja. Widać ślady po kopaniu. Był sygnał i patrzcie, ten ktoś, być może ja, nie zauważył tej monetki, która tu sobie siedzi, widzicie? Ja ją teraz sobie wyciągnę. O, to nie monetka, guziorek. Wygląda jak monetka, jest guziorek. No ale też fajnie. I jeszcze coś mi wyszło. Jeszcze jedna monetka. Hmm. Wielkości boratynki. I to chyba będzie pewnie boratynka.
No i kochani, czas na podsumowanie. Niecałe dwie godzinki w terenie. Dużo tego nie było, ale, ale, no dobra, do tego dojdziemy. Jakieś tam wychodziły inne guziki, kalesoniaki, ale już oczywiście wam tego nie nagrywałem, nie pokazywałem. To prawdopodobnie ten grosz polski, niestety taki stan jak widać. Tu mamy dzienieszkę, też stan nieciekawy. Boratyna, nawet, nawet. Boratyneczka, jakiś wycieruch. Podejrzewam, że też boratynka, ale nieczytelna. No i strzał dnia. <laughs> Coś niesamowitego. Teraz wam coś pokażę. Spójrzcie. Dla porównania. To jest złotówka. Nasza złotówka tak wygląda wielkością. Porównajcie sobie wielkość. Jaka to jest blacha. Jedna złotówka, która przecież nie jest mała, a dziesięć kopiejek. Dobrze, teraz żeby się dobrze obejrzeli. Mam nadzieję, że to będzie widać. Jak to się ustawić ze słońcem? A może tak? Czy w cieniu? Może w cieniu. Hmm. No nie wiem, mam dylemat. Nie wiem. Dobrze. Spróbujmy tak wyostrzyć, żeby było widać. O, teraz dobrze widać. dziesięć kopiejek. Jaka ciężka, niesamowita moneta. Tak jak mówiłem wcześniej, pierwszy raz taką udało mi się trafić. tysiąc osiemset trzydziesty czwarty rok. Potężna, stara moneta. Tak więc dzisiaj to tak to wyglądało. Spontaniczny wypad. I oczywiście udany. Dobra, łapka w górę, subskrybujcie i do następnego wypadu.